Sesja Rady Miasta w Staszowie stała się okazją do podpisania umowy pomiędzy gminą a Zarządem Województwa Świętokrzyskiego na dofinansowanie budowy Staszowskiego Obszaru Gospodarczego. Projekt ma pozwolić na znaczne ożywienie gospodarcze regionu.
Projekt, który sięga w przyszłość, który będzie owocował w najbliższych latach przygotowanymi terenami, które mogą być zaoferowane przedsiębiorcom czy podmiotom, które chciałyby ulokować tutaj swoje działanie.
Budowa Staszowskiego Obszaru Gospodarczego podzielona została na trzy etapy. Pierwszy dofinansowany został przez województwo świętokrzyskie kwotą ponad cztery i pół miliona złotych. Romuald Garczewski, burmistrz Staszowa, pokłada w tym projekcie duże nadzieje.
Powiat staszowski jako powiat w kategorii potencjalnego zainteresowania inwestorów jest bardzo wysoko, bo jest za Kielcami, za Ostrowcem. To daje nam szansę. Wszelkie wskaźniki pokazują, że to właśnie tu trzeba środków inwestycyjnych jak najwięcej, bo tu jest realna szansa na to, żeby te pieniądze wykorzystywane przynosiły jak największy rezultat.
Pierwszy etap budowy Staszowskiego Obszaru Gospodarczego obejmuje dwanaście hektarów i mieści się na terenie dawnej kopalni siarki w Grzybowie. Będzie to inwestycja ponadregionalna, wpisująca się w tradycje przemysłowe tej części województwa świętokrzyskiego.
Dzisiaj Staszowski Obszar Gospodarczy to gmina Staszów, to gmina Połaniec, to gmina Rytwiany, to gmina Tuczępy. Tam, gdzie te tereny mają tradycję, tam, gdzie również mentalność ludzi jest nakierowana na wyzwalanie inicjatywy, na produkowanie, na, na, na usługi, na inne działalności.
Kazimierz Kotowski w Staszowskim Obszarze Gospodarczym dostrzega szansę na uzupełnienie oferty tej części województwa dla przedsiębiorców. Będą to już kolejne tereny inwestycyjne na terenie powiatu staszowskiego.
Bardzo dobrze wpisze się ten projekt z tym obszarem jako urozmaicenie oferty dla przedsiębiorców tu na terenie powiatu Staszów, uzupełniając te tereny przygotowane przez Połaniec. Gratulacje.
Inwestycja pozwala w Staszowie optymistycznie spojrzeć w przyszłość. Tereny inwestycyjne w Połańcu włączone zostały w obszar specjalnej strefy ekonomicznej. W Staszowie nie ukrywają kierunku, w którym chcą podążać.
Przygotowujemy tereny pod strefę inwestycyjną, pod włączenie, rozszerzenie tej strefy ekonomicznej, gdzie chcemy również na etapie i Staszowa układ obwodnicy coś zbudować. Wiąże się to przede wszystkim z potrzebami mieszkańców, zapewnieniem atrakcyjności inwestycyjnej.
Zakończenie budowy pierwszego etapu Staszowskiego Obszaru Gospodarczego ma nastąpić w maju dwa tysiące piętnastego roku.